Witajcie, <clears throat> drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku już jesteśmy na kole fortuny. Z przyczyn technicznych niestety nie mogłem odpalić live'a, ponieważ ci, co byli na live'ie, wiedzą, o co kaman. Gdy wchodziłem do jakiejś gry typu Farming, GTA, Euro Trucka nie odpalałem, bo mi nie działa. To mi zacinało live'a i po prostu no nie dawało rady dalej tego wszystkiego ciągnąć, więc postanowiłem nagrać taki szybki odcinek z losowania zwycięzcy na tego zgredka. Mam nadzieję, że wszystkich tutaj wziąłem na liście. Jak możecie, to sobie przybliżcie i zobaczcie. Mam nadzieję, że wszystkich tutaj uczestników wziąłem. Was chyba jest około 40 albo 50, nie wiem. Liczyłem. Ale cóż, pierwsze dwie osoby zgarnią ode mnie obserwacje. Tak więc pierwsza osoba, kto zgarnie ode mnie, kto dostanie ode mnie obserwację. Obserwację dostaje, proszę Państwa, Lubelski Rolnik 98. Lubelski Rolnik 98. Internet dzisiaj jest bardzo pomocny. O, mam nadzieję, że to jesteś ty. Jeszcze zobaczymy w zgłoszenia. Tak, to jest Lubelski Rolnik. A, ja ciebie obserwuję, mordeczko. Tak więc dokręcimy jeszcze raz. Kto wygrywa ode mnie obserwację? Obserwację wygrywa dyn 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 dyn. <clears throat> XD ode mnie wygrywa obserwację. XD to jest, proszę Państwa, Lubię Placki 12332 12332 zgarnia ode mnie obserwację. Lecę do ciebie. Teraz tak, kolejna osoba, która zgarnia obserwację. Wiem, że to jest trzecia, ale tamta miała obserwację, Lubelski Rolnik miał ode mnie obserwację, więc kręcimy trzeci raz. Kto dostanie obserwację ode mnie? Obserwację dostanie ode mnie Bami. Kurde.
Czekajcie. Jest nasz Bami. Kopiuj. Wklej. I zobaczmy, czy to jesteś ty. To jesteś ty. Zgarnę do mnie mordeczko obserwację. Agrobami. Zgarnę do mnie obserwację. I teraz tak. Lego, proszę Państwa, wygrywa. Aż muszę po prostu postawimy akurat taką zgradkę, żeby tak było widać. Lego, proszę Państwa, tego z Greda. <clears throat> Tego z Greda wygrywa. Proszę Państwa, kręcimy kołem. Lego z Gredek wygrywa. Kto to będzie, kto to będzie, kto to będzie? Mikol 201. Mikol wygrywa Lego. Gratulacje, Mikol. Już wyszukujemy twój... A ja chyba ciebie wyszukiwałem wcześniej, bo chciałem jedną rzecz sprawdzić. To jest Mikol. To jest on. On wygrywa do mnie obserwację. A ja ciebie, mordeczko, obserwuję. Więc coś tylko tu ciebie piszemy. Ojejku, czekajcie. Lego z Gredek. I poszło. Więc moi drodzy, Mikol wygrał tego Lego z Gredka. Jeszcze się upewnimy, że to jest tak, to jest on, bo wczoraj sprawdzałem. No tak więc... Oj, czekajcie, bo ostro coś, albo lampkę zgasimy. Może to coś pomoże? Może coś to pomogło? Tutaj macie... Zobaczymy, czy coś w ogóle odpisze. Tak więc jeżeli Mikol się do mnie odezwie w ciągu 24 godzin, to te Lego zgarnia. A jeżeli nie, no to... Chociaż myślę, że się odezwie, bo po wstawieniu tego filmiku myślę, że odpiszę i ugadamy jakby wysyłkę. Tak więc no. Oficjalnie mogę powiedzieć, że konkurs się już zakończył. Dziękuję wszystkim za to, że byliście, że czekaliście na live'y, ale postaram się w bliskiej bądź dalekiej przyszłości te live'y odpalić. A na razie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!